Szczęść Boże! Z nowym rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Póki jeszcze mylimy się wpisując datę, póki jeszcze automatycznie wpisujemy dwa zero dwa zero. Jesteśmy zatem mentalnie jeszcze w poprzednim sezonie. Krótki przegląd, przegląd wydarzeń tego poprzedniego roku grozy, roku wojny, wojny bez wojny, wojny niewypowiedzianej, wojny toczonej z narodem polskim przez jego własne władze, pieczętujące się orłem w koronie i wywijające biało-czerwoną. To nie zaborcy, okupanci, to władze Warszawy i okolic i, i ta administracja eurokołchozowa, która w coraz mniejszym stopniu już przywiązana jest nawet do zachowywania pozorów suwerenności, to one są na wojnie z narodem polskim. Ciekawa rzecz, pretekst, walka o zdrowie, o zdrowie publiczne. Ta walka podjęta już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku otworzyła epokę nowej normalności, tak to wtedy nazwał pre-, premier Morawiecki i, i jego samego, jak widać, nie śmieszy i nie straszy to sformułowanie, bo ono dalej jest używane, dalej, dalej jest lansowane, tak, epoka nowej normalności. No i to jest pierwszy fakt, który, jeśli by dzieje Polski i świata miały jeszcze trochę potrwać, już ma historyczną miarę, której nie da się porównać z niczym. Z niczym, szanowni państwo, ponieważ to jest przełom antycywilizacyjny. O ile, o ile takim przełomem w dziejach ziem polskich, przełomem cywilizacyjnym, to było zaprowadzenie tutaj prawa i sprawiedliwości, przepraszam za słowa, sukcesywne wydobycie naszych praprzodków z mroków handlu niewolnikami, składania ofiar z ludzi, tak, przed tysiącem lat ten proces się zaczął, wyprowadzania z prawa plemiennego, klanowego, a zatem podszytego rasizmem, Prawa, które, które wyznawało etykę sytuacyjną. Weszła w obieg etyka bezwzględna, weszła w obieg kategoria prawdy, prawdy, która nie jest dyktowana przez władcę, ani nie jest ustalana kolektywnie przez jakiś wiec demokratyczny, broń Boże. To wszystko Kościół katolicki na tych ziemiach tutaj zrodził, wypiastował, nauczył, wyprowadził, ściągnął z drzewa. No i, i cóż, kolejne rewolucje tego nie zniszczyły, ani rewolucja protestancka, ani rewolucja, ani rewolucja masońska, rewolucja oświeconych zaciemniaczy, ani kolejne rewolucje demokratyczne u nas, u nas pod sztandarami walki o niepodległość, pod pozorem powstań narodowych, robiące swoją złą, rewolucyjną robotę. Nawet dwudziesty wiek, dwie wojny światowe, one nie doprowadziły Polaków do, do tej krawędzi, do tej krawędzi, do której dotarliśmy i zostaliśmy zepchnięci właśnie w minionym sezonie. Tak, naprawdę uważam rok dwa tysiące dwudziesty za dziejowy przełom antycywilizacyjny. Oczywiście jego pierwiastki i pierwiosnki da się zaobserwować już w przeszłości. No trzeba było właśnie rewolucyjnej koncepcji socjalu, rewolucyjnego oswajania także i Polaków z tym, że człowiekowi można zrobić różne rzeczy, że z człowiekiem można zrobić wiele, a może nawet wszystko pod pozorem dbałości, walki, zabiegania o jakieś wyższe dobro, że dla sprawiedliwości społecznej można człowieka okraść, co się nazywa wywłaszczeniem, można człowieka ogłupić, co się nazywa państwową, bezpłatną edukacją i tak dalej, i tak dalej. No i wreszcie po dekadach pokoju, co sprzyjało, sprzyjało popadaniu w takie złudzenia, nawet i Polakom, przecież z natury w poprzednich pokoleniach, nie hipochondrykom w jakiejś masowej skali, udało się wmówić, że pod pretekstem walki o zdrowie publiczne, zdrowie zbiorowe, że można zlekceważyć już nie tylko zdrowie i bezpieczeństwo indywiduów, pojedynczych Polaków, ale że można, że można zlekceważyć, wystawić na szwank życie, no i oczywiście majętność, to tradycyjne dla wszystkich rewolucji, szerokich rzesz, mas, mas polskich przedsiębiorców, polskich firm rodzinnych, że można zdewastować rodziny i w tym wymiarze biznesowym, i, i w wymiarze kulturowym, także religijnym, że można zniszczyć nasze życie pod pretekstem walki o lepsze jutro, które, które uznano za stosowne na, jak na urągowisko nazywać nową normalnością. Otóż to nie jest normalne. <laughs> To nie jest ani nowa, ani stara, ani w ogóle żadna normalność. To, co tutaj się już nie kroi, tylko to, co tutaj się dzieje. I, i szanowni Państwo, głos, głos w tej sprawie nie mogący liczyć na jakiś szeroki rezonans, głos nie transmitowany przez media głównego ścieku i głos nie wspomagany przez autorytety, ani świeckie, ani duchowne. Ten głos nie może liczyć na to, że dotrze teraz szeroko, że ja tutaj, szanowni Państwo, choć oczywiście na szczęście nie jestem jedyny z tym moim głosem odrębnym, no ale, ale, ale z całą pewnością nie, nie, nie dyktujemy tutaj, my, pandemiosceptycy, nie dyktujemy trendów w aktualnym sezonie obowiązujących, więc nie można liczyć na to, że zdobywając się, wspinając się na szczyty własnej elokwencji, że będziemy przekonujący dla, choćby nawet dla wszystkich Państwa słuchaczy tego nagrania, ale ważne, żeby ten głos odrębny został po raz kolejny wypowiedziany, zaznaczony. Nie, to nie jest normalne. Nie, to nie jest Polska, to nie jest rząd polski, to nie jest pandemia w znaczeniu, jakie przypisywano temu słowu jeszcze, jeszcze parę sezonów temu. Nastąpiła przecież zmiana pola znaczeniowego, tak? Zostało ono przesunięte. Szanowni Państwo, wiecie o tym, że że, że dawniej pandemia, och, żeby takie hasło wypowiedzieć, no to trzeba było zaobserwować jakieś realne zjawiska, tak, definiowalne medycznie i notowalne medialnie.
No a, a tutaj wielki projekt, wielki projekt, wielka operacja strategicznego zarządzania percepcją mas i wielki projekt, w który zaangażowane zostały rządy, które najwyraźniej nie rządzą już na własnych terytoriach. Najwyraźniej rząd warszawski nie jest tutaj gospodarzem. Rząd warszawski jest lokajem, rząd warszawski jest akwizytorem, tak? Z premierem Morawieckim, wielkim szpitalnikiem Dworczykiem, ministrami, inspektorami sanitarnymi, którzy są w istocie tak urzędnikami od, od, no właśnie, od czego, do czego, do czego to zmierza? To zmierza do wrogiego przejęcia, szanowni państwo, do wrogiego przejęcia waszej, naszej własności. Czy myślicie o własności bardziej w duchu narodowym, czy myślicie bardziej w duchu liberalno-wolnościowym własności indywidualnej? To wszystko jedno. To wszystko ma nam być odjęte. Ma nam być odjęte na początek, tak, bardzo brutalnie, już zostało nam odjęte prawo do decydowania o własnym ciele, a ma być nam odjęte prawo do decydowania o własnej własności, majętności, tak? Dzieci, o, już w innych krajach przecież o tym mowa, że, że, <laughs> że dzieci, z czym nas zresztą oswojono przez lata, prawda, że dzieci mają być uszczęśliwiane na siłę, mają być leczone, szczepione, prawda? W niektórych stanach amerykańskich już nie tylko bez woli, ale nawet bez wiedzy rodziców, o, do pary symetrycznie, gdzie tam, w Hiszpanii ogłoszono, że, że kto by starszych, niedołężnych, chorych pod swoją opieką nie poddał szczepieniu, ten utraci prawo kurateli nad, nad mamą, ciocią, babcią, wujkiem, stryjkiem. A więc pod pretekstem walki o zdrowie, lepsze jutro, nową normalność, kompletna dewastacja i zaprzeczenie wszystkiego, co, co normalnością nazywaliby nasi przodkowie, Polacy, katolicy. Ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, że narrację i argumentację wyprane z tradycyjnego katolicyzmu, okazały się kompletnie nieodporne na ten napór rzeczywistości, na tę propagandę. Ani, bo już nie mówię o, że tak powiem, zwykłej komunie, eurokomunie, nie mówię o, o, o tych, którzy z wielkim, z wielką swobodą, tak, i suchą stopą przeszli z P R L u do, do post-P R L u, do eurokołchozu, pokolenie, którego prezydentem był Aleksander Kwaśniewski i, i I to pokolenie no, nie odczuwa dyskomfortu wobec takich, ta formacja nie odczuwa dyskomfortu wobec takich totalniackich zapędów, prawda? No, więc, więc to, że oni przystąpili do tej koalicji covidowej tutaj u nas w Polsce, P O, S L D, P S L, który, który w osobie swojego prezesa też, też bierze udział w castingu na tych, na, na, na najbardziej chętnych prymusów, lizusów, którzy się będą tłoczyć w kolejce do szczepienia, prawda? To nie jest takie dziwne. Jeśli coś tutaj dziwi, to to, że, że nieodporni na ten totalniacki projekt i chętni, żeby go wspomagać, żeby, żeby się włączyć w jego realizację, żeby właśnie wygrać ten casting i, i, być, i być najbardziej serwilistycznym lokajem, akwizytorem, że w tę rolę weszli sztandarowi patrioci. O, to jest. To jest do pewnego stopnia nawet fascynujące, prawda? Ludzie, którzy jeszcze parę lat temu mieli, mieli tak jednoznaczny sceptycyzm i, i opór, nie wahali się wyrażać tego oporu wobec rozmaitych projektów strategicznego zarządzania percepcją, no chociażby tego związanego z, z datą dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, prawda? Ci, ci sceptyczni wobec wersji oficjalnych Moskwy i Warszawy okazali się kompletnie nieodporni, a wręcz przeciwnie, okazali się zadziwiająco chętni do tego, żeby iść w awangardzie postępu, żeby stanąć w awangardzie nowej normalności. I tu narracje narodowe i narracje wolnościowe i o zgrozo także narracje katolickie, ale w tej wersji zmodernizowanej, w której katolicyzm się redukuje do, do dobroludzizmu i misję Kościoła redukuje się do, do misji chociażby Caritasu, prawda, skądinąd pięknej i celowej, no ale jednak właśnie <laughs> ale jednak nie, nie stanowiącej istoty, istoty klucza do, do, do misji Kościoła Świętego Katolickiego na ziemi. Te narracje okazały się dość bezradne wobec, wobec kampanii rozpętanej nie przez nas, nie u nas, ale takiej, do której właśnie Polska doszlusowała. Polska i w wymiarze państwowym, i w wymiarze elity politycznej poszerzonej, nie tylko, nie tylko w elicie władzy tej realnej, ale, ale w elicie aspirującej do władzy. Mam na myśli to, że i partia rządząca z przystawkami, i, i przystawki różne opozycyjne, te koalicje, te koalicje antykowidową zgodnie tworzą. No i teraz trwa wyścig, w tej kolejce do szczepień się ustawiają różni. E, <laughs> O, jak śmiesznie wypadli tutaj tak zwani celebryci, którzy myśleli, że będą prymusami, a teraz zręcznie, bardzo zręcznie rząd na nich przekierowuje tutaj gniew ludu po to, żeby dalej grać na tej strunie, że, że szczepionka to jest luksus, to jest dobro rzadkie, więc każdy powinien chcieć, prawda? A tutaj jacyś tam aktorzy się zaszczepili bez kolejki, to, to dalej, że na nich, prawda, nadawać, oskarżycielskim palcem ich wytykać, ale wszystko to ma budować tę atmosferę, w której no, kto, kto się nie szczepi, to nie tylko nie jest patriotą, nie jest dobrym Polakiem. No już komunikat Komisji Bioetycznej przy konferencji episkopatu, to ten komunikat to właściwie może wpędzić łatwo katolika w takie mniemanie, że nie jest dobrym katolikiem, kto się nie szczepi, prawda? Bo, bo nie dba o dobro innych, o to właśnie zdrowie publiczne nie dba. Ten, kto szuka tutaj jakiejś dziury w całym, że to tam, prawda, u początków, żeby hodować te, te, ten projekt realizować, no to tam gdzieś także i, i, i dzieci pomordowane, nazywane w komunikacie tej komisji bioetycznej przy konferencji episkopatu, nazywane abortowanymi płodami. O, jakiż to fachowy termin, prawda? I jakżeż to nieludzkie akurat w tym miejscu, w takim tekście się natknąć na takie określenie. Cała nadzieja w tym, że może nikt tego rozwlekłego tekstu nie przeczyta jednak, prawda? No ale, ale z drugiej strony grozą wieje. Wojsko spacyfikowane, yy, spacyfikowane no, z natury, prawda? Posłuszne. Wojsko realizujące te zadania, które władza wyznacza. Wojsko, które nawet samo może już nie zauważyło, że, że nie mamy do czynienia z kontrolą cywilną, tylko mamy do czynienia z dowodzeniem cywilnym w armii. No i w myśl tej koncepcji, skoro pada niewypowiedziany, ale jednak dorozumiany rozkaz, wszyscy do szczepienia gotuj się, no to się gotują. Zwłaszcza że też już przygotowani. Przygotowani, no w wojsku nawet niektórzy tak, z takimi opiniami się zetknąłem, że oburza nie tyle to, że się stawia wobec takiego szantażu żołnierzy, że nie będzie mógł się realizować, że się zamknie ścieżkę awansową przed żołnierzami, którzy się nie zaszczepią, że nie tyle to oburza, ile to, że przecież to wszystko powinno być na rozkaz i wtedy byłby spokój, i wtedy nie byłoby problemu. Spacyfikowani Polacy przez własne władze, i świecką, i duchowną, a tymczasem, szanowni państwo, a tymczasem za nami rok przełomu w tej kwestii kluczowej, ale nastąpiło też w cieniu walki z wrażym wirusem, w cieniu walki z mniemaną pandemią. Nastąpiło, mówię mniemaną, bo wiecie Państwo, gdyby tak być bardzo ścisłym, to też warto odnotować, że grypa zniknęła zwykła, prawda? Mamy, <laughs> mamy pandemię kowida, ale, ale cieszmy się, bo zniknęła grypa. Nie ma jej w statystykach, tak? Jest, jest w niektórych miejscach do, do zera, tak? Spadła zachorowalność na grypę. To powinno dawać do myślenia, ale jakoś nie daje. Zdarzyło się kilka innych rzeczy w tym minionym sezonie. Zauważcie Państwo, po już rozpętaniu tej kampanii antykowidowej mieliśmy rewolucję bolszewicką w Stanach Zjednoczonych. Ta rewolucja niewątpliwie odegrała rolę w odstrzeleniu aktualnego ciągle jeszcze prezydenta Stanów Zjednoczonych Trumpa i I bez tej rewolucji zapewne nie nastąpiłaby szemrana elekcja prezydenta, najprawdopodobniej kolejnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Bidena. No i to było wydarzenie wielkiej miary, to było, to miało kształt wojny, wojny domowej, która myślę, że tak łatwo się nie zakończy, że inaczej, że nie należy uznawać jej za zakończoną. Ona, ona jeszcze się rozegra, ta wojna domowa w Stanach Zjednoczonych. Tu u nas w Europie, no cóż, mieliśmy rewolucję na Białorusi, próbę przeprowadzenia pod pretekstem walki o wolność narodu, przeprowadzenia tam rewolucji pałacowej. Rezultat praktyczny: wepchnięcie Białorusi głębiej w objęcia moskiewskie.
Symetrycznie zmiany na kontynencie europejskim, których, których, szanowni państwo, mocnym akcentem kończącym rok dwa tysiące dwudziesty było separatystyczne, de facto separatystyczne, chociaż formalnie pod auspicjami Eurokołchozu, Unii Europejskiej, ale separatystyczne podpisanie umowy z Chińczykami przez Niemców i Francuzów. Tak, to, szanowni państwo, kolejny punkt dojścia. Mogła Polska być liderem, a została ogonem ogonów. Została na etacie, w obecnym składzie rządzącym, na etacie jawnego, a więc coraz bardziej marnego agenta amerykańskiego, tak? Marnego przez swoją, przez ostentację w swoich zachowaniach agenta amerykańskiego. W tej roli, tę rolę odgrywając, w tę rolę wchodząc, Polska przecież, Polska przecież występowała w zgodnym chórze tych, tych przeciwników uprawiania polityki wielowektorowej, a, a, a oto, a oto rzeczywistość zaskrzeczała tym razem od zachodu, od Berlina, Paryża i, i Brukseli i, i umowa gospodarcza, a jakże, tak? Otwarcie, otwarcie Chin na Niemcy i Francję i, i zatem wzajemnie otwarcie eurokołchozu na Chińczyków. To wszystko bez udziału Polski. Wielka zmarnowana szansa. Jedna wojna wybuchła w ubiegłym roku, wojna w Karabachu, inna nie wybuchła w Zatoce Perskiej, mimo, mimo e, odstrzelenia generała Sulejmaniego. Pamiętacie Państwo, casus belli, niewątpliwie, e, niewątpliwie już wszyscy po raz kolejny stanęli w blokach startowych, a jednak wojna, a jednak wojna nie wybuchła. E, Wiele, wiele zdarzeń jak na jeden rok. Wiekopomny, antycywilizacyjny przełom. Każdy z tych tematów to osobny wątek, to osobny serial, który będzie miał swoją kontynuację w następnym, już teraz otwartym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wojna na Bliskim Wschodzie, no zaczekajmy, wybory w Izraelu, wiecie Państwo, wybory w Izraelu mają się odbyć, więc wiele jeszcze wrażeń przed nami.
Bardzo chciałbym życzyć Państwu, życząc Państwu zdrowia na ciele, duszy i umyśle w tym nadchodzącym roku, chciałbym dysponować jakimś szerszym wachlarzem mocniejszych argumentów, które by, które by pozwalały bronić tezy, że to w ogóle jest możliwe, <laughs> że Państwo obronicie, obronicie swoje zdrowie na duszy, ciele i umyśle, czego, czego nie będzie, jeśli nie obronicie prawa własności na czele z prawem własności własnego ciała, własnego domostwa, prawa do wychowania własnych dzieci. No a, a tu z kolei, a tu z kolei otwiera się otchłań, otchłań problemów, zagadek. Jak szybko od operacji tresowania przez zamaskowanie i szczepienie przejdziemy do operacji przejmowania tejże własności. Tej, tej własności w wymiarze materialnym, finansowym, tak? Nie jakiegoś tam ogólnie czasem abstrakcyjnego e, rządu dusz, czy, czy spuścizny, dziedzictwa narodowego, kultury. Nie, będziemy mieli do czynienia, szanowni państwo, niewątpliwie z próbami już zaawansowanymi przejęcia polskiej własności, no i w ogóle przejęcia polskiej państwowości. Ach, bo przecież myśli ktoś może, że pandemia anulowała sprawę cztery cztery siedem, roszczeń żydowskich, że to już należy do, do przeszłości, że nowa normalność już tego typu problematyki nie przewiduje, że ona nie wróci do agendy. Oj, wróci, wróci pod pretekstem walki z antysemityzmem. Anty-antysemityzm będzie, szanowni państwo, w myśl dokumentu, w myśl deklaracji takich mających formę rozkazu, sugestii sformułowanych na konferencji wiedeńskiej już dwa lata temu przez ekspertów Europejskiego Kongresu Żydów, w myśl tych sugestii, które mają stać się rozkazem dla państw, dla elit narodowych, eurokołchozowych, elit globalnych, antyantysemityzm będzie koniecznym dopełnieniem tego wymiaru materialnego i socjalnego epoki nowej normalności. Do usłyszenia. Z Panem Bogiem. Już po raz drugi Instytut Pamięci i Dziedzictwa Kresowego organizuje akcję Wyprawka i zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie.
Z przyjemnością obejmuję patronat honorowy nad tą akcją i zachęcam Państwa z całego serca do jej wsparcia. Kazachstan, hen daleko, każdy, kto pamięta historię tragiczną dwudziestego stulecia, polskich kresów, okupacji sowieckiej, każdy, kto o tym wie, ten rozumie, że nasi rodacy nie znaleźli się w Kazachstanie z własnego wyboru. Nie pojechali tam w celach urlopowych, turystyczno-krajoznawczych. Nie wyjechali za granicę, to granica raczej wyjechała za nich. Westchnijmy za duszę tych wywiezionych, umęczonych, zamordowanych, zmarłych tragicznie, a pomóżmy tym, którzy żyją, ich potomkom, zwłaszcza nieletnim. Akcja Wyprawka i zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie. Niechaj zakończy się sukcesem, większym jeszcze niż przed rokiem. Kontynuujmy tę akcję, której celem jest wspieranie Polaków, rodaków, którzy znaleźli się z dala od swojej ojczyzny, nie z własnego wyboru. Ale my wyboru dokonać możemy. Wybierzmy wsparcie akcji Wyprawka i zabawka dla polskiego Orlęcia w Kazachstanie. Z Panem Bogiem.